Hola, buenos días, soy Martina, soy polaca, tengo dos niños y mis niños hablan cuatro lenguas y hoy vamos a tener una entrevista muy interesante sobre mi familia, sobre mi vida y sobre mi corazón español.
Twoje dzieci mówią płynnie w czterech językach, tak?
Tak, mówią w czterech językach, jest to polski, angielski, hiszpański i maltański.
Okej. Możesz nam opowiedzieć o początkach tej drogi do wielojęzyczności?
Więc tak, przede wszystkim nigdy nie planowałam, że zostanę mamą dzieci wielojęzycznych. To jest podstawa. Nie było czegoś takiego, że się obudziłam rano i stwierdziłam, będę mamą niesamowitą i wychowam wielojęzyczne dzieci. Nie. E, sam pomysł zrodził się w momencie, kiedy byłam jeszcze w ciąży, w pierwszych miesiącach ciąży. I wtedy właśnie poznałam lektorkę języka francuskiego, która powiedziała mi, słuchaj, w którym momencie zamierzasz mówić do swojego dziecka w języku hiszpańskim.
Bo jak rozumiem, ty znałaś biegle hiszpański, tak?
Tak, ja znałam biegle hiszpański i nie planowałam absolutnie na samym początku, że będę mówiła w języku hiszpańskim, ale ona zrodziła we mnie w sumie tą myśl. Kiedy mi powiedziała, w który to będzie moment. I ja tak na nią pamiętam, popatrzyłam i mówię, a powinnam mówić po hiszpańsku do tego dziecka? Ona mówi, no oczywiście. Ja mam dwie córki, płynnie mówią w języku francuskim. Jej córki wtedy były w takim wieku, w jakim dziś są moje dzieci, czyli około dziesiątego roku życia wtedy były jej córki i płynnie mówiły w języku francuskim. I ona mi w sumie podsunęła tą myśl. I pamiętam, wróciłam wtedy do domu z tą myślą taką nową, z tym takim ziarenkiem w głowie. Usiadłam przed komputerem, zaczęłam szukać informacji na ten temat, oczywiście w języku angielskim, bo w języku polskim wtedy nie było jeszcze takich informacji. Informacje w języku polskim były, żeby słuchać muzyki poważnej, do brzuszka i ewentualnie jogę delikatnie <laughs> uprawiać, nic więcej. Także ja wtedy pomyślałam, że dobrze, zróbmy coś innego, możemy zacząć z tym językiem hiszpańskim. Mój mąż wtedy, pamiętam, wrócił z pracy i pyta się, co ty robisz przed komputerem, więc ja mu mówię, słuchaj, ty sobie wyobrażasz, że dziecko niemieckojęzyczne płacze inaczej niż dziecko francuskojęzyczne. Mój mąż stanął blady na twarzy. Mówi, spodziewamy się dziecka francuskojęzycznego czy niemieckojęzycznego.
Niespodzianka.
<laughs> Ale wtedy właśnie opowiedziałam mu o tym pomyśle, wytłumaczyłam mu, o co chodzi. I bardzo fajnie, pozytywnie to przyjął, co jest ważne, myślę, w tym momencie, bo gdybym tylko ja dążyła do tej wielojęzyczności, nie wiem, czy by nam się udało.
To by było o wiele trudniej.
Jednak oboje stwierdziliśmy, że dobrze, będziemy do tego dążyć. Mąż jest płynny w języku angielskim, studia kończył w Anglii, jest płynny w języku angielskim, jest Polakiem, co warto zaznaczyć, więc stwierdził, dobrze, to skoro ty hiszpański, to ja angielski i damy dwa języki naszemu dziecku.
I zaczęło się, jak rozumiem, już od momentu narodzin. Czyli ty rozmawiałaś z dzieckiem po hiszpańsku?
Czyli jeszcze wcześniej, zaczęło się już w momencie właśnie, kiedy brzuszek się już zaczął zaokrąglać, ja w tym momencie zaczęłam mówić po hiszpańsku do brzuszka, czyli śpiewałam piosenki, kąpałam się, wiadomo, w wannie, I śpiewałam po hiszpańsku. Mój mąż tak samo mówił do brzuszka, tak jak to tatuś mówi do brzuszka, mówił w języku angielskim. I myślę, że to było rewelacyjne posunięcie. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy dziecko się rodzi, jest najtrudniejszy moment. To jest ten moment, kiedy musimy wygrać z samym sobą, żeby mówić do nowonarodzonego dziecka w nie swoim języku.
Czyli przyzwyczailiście siebie, nie to dziecko.
To było najtrudniejsze. Dokładnie, to było w tym wszystkim najtrudniejsze, żeby przyzwyczaić siebie do języka hiszpańskiego, a nie dziecko. Dziecko się samo przyzwyczaiło. Gorzej było z tym, żebym ja potrafiła siebie przestawić, żeby myśleć po hiszpańsku, bo nie tylko mówić, bo żeby mówić, to trzeba myśleć, a żeby myśleć, trzeba czuć. Ja czułam po hiszpańsku, myślałam po hiszpańsku i mówiłam po hiszpańsku. I myślę, że łatwiej było, że zaczęłam to robić, kiedy jeszcze dzidziuś był w brzuszku. Dlatego, że kiedy się narodził, dla mnie to już wtedy było naturalne. Nie wiem, czy bym potrafiła zebrać się w sobie i znaleźć odpowiedni moment po narodzinach. Bo pewnie w szpitalu jeszcze nie, po powrocie do domu pewnie też nie i to by było odkładane, tak.
Odkładane, odkładane w nieskończoność być może.
Dokładnie. Nigdy nie ma odpowiedniego momentu. Każdy mówi, a czekam na odpowiedni moment. Ale ten odpowiedni moment nie wiadomo, kiedy, kiedy przyjdzie.
I później rozmawialiście na zasadzie, ty zawsze mówiłaś do syna, bo pierwszy był syn, tak?
Tak.
Do syna po hiszpańsku, mąż zawsze mówił po angielsku.
Tak.
W domu, na ulicy, wszędzie, tak?
Wszędzie, absolutnie wszędzie. Byliśmy kosmitami chodzącymi po ulicach Krakowa wtedy, bo akurat syn się rodził w Krakowie. Ja mówiłam po hiszpańsku, mąż po angielsku, ludzie na nas patrzyli jak na wariatów, ale do, między sobą my z mężem zawsze po polsku.
Mhm.
Zawsze po polsku, zawsze utrzymywaliśmy między sobą język polski, żeby dziecko miało również język polski. Mieszkając w Polsce, wiadomo, nie straciłoby dziecko nigdy języka polskiego, bo jest pani w piekarni, są ludzie na ulicy, jest pan w tramwaju, gdziekolwiek i jest ten język wszechobecny. Pojawiły się nam schody w momencie, kiedy zdecydowaliśmy o wyprowadzce z Polski. Wylądowaliśmy na Malcie, myśląc, że będzie język angielski, powiem szczerze.
No, tam jest urzędowy.
Wiedzieliśmy, że urzędowy jest język angielski, więc nie będzie problemu. Ale po wylądowaniu szybko się okazało, że tam jest również język maltański, który w południowej części wyspy, tam gdzie zamieszkaliśmy, górował nad językiem angielskim. Więc wtedy się okazało, że dochodzi nam czwarty język, język maltański i że w tym momencie język polski już nie jest językiem otoczenia. Także tutaj była znowu poprzeczka troszeczkę podniesiona.
A syn miał wtedy ile lat?
Dwa latka. Kiedy wyjechaliśmy, syn miał dwa latka, więc to był taki moment, kiedy zaczynał mówić. Dlatego to było takie kluczowe dla nas. Zapisaliśmy go do żłobka e, anglojęzycznego. Oczywiście było to pół angielski, pół, pół, pół maltański. E, także miał już fajny kontakt z językiem angielskim i maltańskim. E, ja cały czas mówiłam po hiszpańsku, ale przyszedł moment, kiedy zauważyłam, że mają, dzieci mają pewne braki w końcówkach w języku polskim. Że jak mówią po polsku, to nie budują odpowiednio zdań, mówią troszeczkę tak jak obcokrajowcy. I wtedy zmieniłam, zmieniłam tak, zmieniłam wtedy metodę i zaczęłam mówić pół po hiszpańsku i pół po polsku, ale to już był moment, kiedy fajnie miały hiszpański opanowane.
Robimy kalkę z innego języka.
Hiszpański jest dużo łatwiejszy niż polski.
Tak?
Jest dużo łatwiejsza gramatyka w języku hiszpańskim. Także był to już moment, kiedy mogłam sobie pozwolić na to, żeby była jedna twarz i dwa języki.
Czyli kiedy urodziła się twoja córka, to był ten sam motyw, że ty po hiszpańsku, mąż po angielsku?
Tylko po hiszpańsku, tak. Tutaj jeszcze Krysia miała dodatkową łatwość, bo miała tą opiekunkę hiszpańskojęzyczną, której Javi nie miał, kiedy był w jej wieku.
Możesz opowiedzieć o niej coś więcej?
Także historia wyglądała w ten sposób, że mieszkaliśmy wtedy w Polsce. Krysia, a co warto zaznaczyć, dwa razy wyjazd na Maltę był dwa razy. Pierwszy raz wyjechaliśmy, kiedy Krysia miała dwa miesiące, natomiast Javi dwa latka. I to był nasz wyjazd na sześć miesięcy. To był typowy kontrakt. Mój mąż dostał kontrakt na Malcie, sześciomiesięczny. Ja wtedy byłam na macierzyńskim po urodzeniu Krysi. Stwierdziliśmy, że to będzie nasza przygoda sześciomiesięczna i wracamy.
I na tym koniec.
I tak też było. Wróciliśmy, ponieważ mieliśmy szkołę językową w Polsce i zaczęliśmy, zaczęliśmy swoje życie w Polsce na nowo, ale niedługo, bo po kilku miesiącach z powrotem wróciliśmy na Maltę i tam już zostaliśmy. <laughs> A co do właśnie opiekunki, historia jest niesamowita z opiekunką, dlatego że, jak ja zawsze mówię, wszechświat mi ją podarował, naprawdę. Kiedy zdecydowaliśmy się o tym, że, kiedy zdecydowaliśmy o tym, że potrzebujemy pomocy przy, przy dzieciach, to był moment, kiedy mój mąż dostał jeden z kolejnych kontraktów, bo mój mąż często na kontrakty wyjeżdżał. Dostał do Szwajcarii wyjazd kontraktowy i ja wtedy prowadziłam szkołę, miałam dwójkę maleńkich dzieci. Więc powiedziałam, nie dam sobie rady, absolutnie musimy znaleźć opiekunkę. I zaczęliśmy szukać tej opiekunki, w ogóle nie zastanawiając się, nie biorąc pod uwagę faktu, że możemy w jakiś sposób połączyć wielojęzyczność z tą opiekunką. Chciałam po prostu fajną dziewczynę znaleźć.
I to ta słoneczna turystka, którą opisujesz w swojej książce.
Dokładnie tak, to było coś niesamowitego. Historia była właśnie taka, że spotkaliśmy ją, oni wtedy przylecieli razem z mężem, z dzieckiem, mąż miał pracę, a ona nie miała pracy, Hiszpanka poszukująca pracy, znająca tylko język hiszpański, spadająca mi po prostu z nieba. Napisała na Facebooku informację, że szuka pracy jakiejkolwiek, ale tylko i wyłącznie w języku hiszpańskim. Więc ja pamiętam, otwierając wtedy Facebooka i czytając ten post, mówię, no nie wierzę, coś niesamowitego. I wtedy dopiero pojawiło mi się w głowie, dlaczego ja na to wcześniej nie wpadłam. Że przecież opiekunkę do dziecka można wziąć właśnie hiszpańsko na przykład języczną, tylko i wyłącznie, bo ona nie umiała nic po polsku ani po angielsku. Także dzieci w stu procentach musiały przestawić się na język hiszpański. Także kamień z serca niesamowity dla mnie i co ważne, ona wprowadziła nie tylko język, ale też kulturę w naszym mieszkaniu.
Piosenki, zabawy.
To było najwspanialsze. Dzieci zaczęły jeść po hiszpańsku. Zaczęły jeść w godzinach takich, w jakich się jada w Hiszpanii, bo w Hiszpanii jada się o pewnych godzinach. Tam bardzo, bardzo y, trzymają się tego.
W ogóle całe, właśnie cała ta muzyka, którą ona wprowadziła, dzieci zaczęły tańczyć do muzyki hiszpańskiej, zaczęły śpiewać. To było coś niesamowite. Tego ja bym na pewno nie była w stanie przekazać. Nie w taki sposób, w jaki była w stanie to pokazać dziewczyna z Andaluzji.
No właśnie, bo wielojęzyczność to nie tylko sposób mówienia, ale też życia na styku kultur, tak?
To przede wszystkim dokładnie wielokulturowość. Nie da się nauczyć języka, jeżeli nie zanurzymy się w kulturze. No nie da się, nie ma takiej możliwości. Nie, nigdy się nie nauczymy języka tak, żeby go czuć. Jeżeli nie będziemy znali kultury, jeżeli nie zatańczymy tańca, jeżeli nie spróbujemy kieliszka wina hiszpańskiego, nie spróbujemy potrawy, nie spróbujemy tej hiszpańskości. I się okazuje, że nawet nie musimy lecieć do Hiszpanii, żeby to mieć. <laughs> Można po prostu wpaść na taki właśnie pomysł, żeby zatrudnić Hiszpankę jako opiekunkę do dzieci. I ona taką małą Hiszpanię stworzyła u nas, u nas w domu. To było coś niesamowitego. I to był fajny moment, bo to Krysia wtedy miała rok. I to był dokładnie moment, w którym Krysia zaczęła mówić. Także pierwszy wyraz Krysi był w języku hiszpańskim, z czego jestem dumna aż do dziś. <laughs> Krysi Zapato. To był pierwszy, pierwszy wyraz właśnie, który powiedziała. I ten hiszpański później, po kilku miesiącach wyjechaliśmy, wróciliśmy właśnie na Maltę i ten hiszpański znowu Krysi pomógł. Ponieważ Krysię zapisałam do żłobka. Krysia wtedy mówiła, pierwszy język, w którym zaczęła się porozumiewać z otoczeniem, był właśnie hiszpański dzięki tej opiekunce. Także w żłobku, przedszkolu nikt oczywiście nie znał hiszpańskiego na Malcie, więc wszyscy mówili do dziecka po maltańsku, dziecko tak nie za bardzo, po angielsku okej, ale ona im odpowiadała zawsze po hiszpańsku, czyli padało pytanie po angielsku, ona rozumiała, ale odpowiadała im po hiszpańsku.
Mhm. Rozumiał.
Więc wtedy wpadli na pomysł, nie wiedzieli jaki to język, wpadli na pomysł sprawdzenia wszystkich opiekunek, które pracują w przedszkolu, bo były osoby z różnych części świata.
Mhm.
I była dziewczyna z Włoch, która tam pracowała i ona powiedziała, że ona to rozumie, co to dziecko mówi, bo zna włoski, była Włoszką, a włoskie i hiszpańskie są do siebie podobne. I było, została oddelegowana jako opiekunka <laughs> do Krysi. Także te języki faktycznie fajnie, fajnie też pomogły, bo pewnie gdyby tylko z językiem polskim wyjechała na Maltę, to byłoby jej trochę trudniej, tej Krysi. A tak to faktycznie ten fajny hiszpański, fajny angielski, maltański przyszedł nie wiadomo kiedy. Dziecko jak gąbka po prostu chwyciło język. Także no, na dzień dzisiejszy fajnie potrafią się porozumiewać, potrafią zmieniać języki, co czasami nie jest pozytywne dla mnie, bo potrafią zmienić na maltański na przykład, a ja maltańskiego nie znam.
U ciebie z maltańskim gorzej.
<laughs> <laughs> To jest to, że jako osoba dorosła na Malcie język angielski w stu procentach wystarczy.
<laughs> Mhm.
I jest fajnie, można się wszędzie porozumieć i w urzędzie, i w sklepie, wszędzie. Natomiast jako dziecko trzeba znać język maltański, żeby ukończyć szkołę.
Mhm.
Ponieważ w szkole normalny, obowiązkowy jest język maltański. Historia, geografia, biologia wykładane są w języku maltańskim i angielskim. Jeden rok po angielsku, jeden rok po maltańsku. Czasami jest podzielone na semestry. Jeden semestr jest matematyki po maltańsku, jeden semestr jest po angielsku. Także te języki zawsze idą tak równiutko.
No tam są równorzędne, nie? Chyba oba są i...
Równorzędne i bardzo fajny właśnie też sposób wprowadzenia dwujęzyczności jest na Malcie poprzez to. Dlatego, że zawsze idą, nie ma czegoś takiego, znaczy kiedy dziecko idzie do szkoły, to widać to. Widać, w którym języku dziecko do tej pory mówiło, tak? Bo jeden język będzie miał silniejszy. Ale widzę właśnie po znajomych, koleżankach, kolegach moich dzieci, że y, trzeci, czwarty rok szkoły już tak się wyrównują im te języki, ponieważ szkoła im wprowadza te języki.
A dorośli też znają wszyscy angielski?
W teorii tak, w praktyce jest różnie. W praktyce jest różnie. Zdarza się faktycznie, że, że ciężko, także ja wtedy mojego syna wysyłam. <laughs> Na przykład jak przypływa rybak z rybami, bo kupuje się ryby u rybaka normalnie na plaży, który nie mówi po angielsku, także ja wtedy mojego syna tam podsyłam.
Super.
<laughs> I mówię, idź kup dwie rybki. <laughs> I co jeszcze, jak powie po maltańsku, to lepszą cenę dostanie. Bo jak ja bym poszła i po angielsku bym zaczęła kupować, pewnie bym też kupiła, ale turystycznie bym została potraktowana.
Mhm. Turystka czy coś, to... Gorsza ryba, wyższa cena.
A, to jest właśnie to. Natomiast, natomiast jak idzie dziecko, jeszcze idzie w uniformie szkolnym, bo oni te fajne uniformy tam mają, idzie w uniformie szkolnym, wszyscy wiedzą dokładnie, z której szkoły jest dziecko, bo każda szkoła ma inny kolor uniformu.
Mhm. Mhm.
To też jest fajne na wyspie. Także on doskonale wie praktycznie, w której dzielnicy się mieszka i jeszcze po maltańsku dziecko się odezwie, to już <laughs> taki plus wielojęzyczności w tym momencie.
Nieźle. Ekonomiczny i widoczny od razu.
<laughs> Dokładnie.
E, A wracając jeszcze do nauki, bo początki, no to rozmawiasz z dziećmi, zaczynają mówić. Ale sama piszesz w swojej książce, że następny krok to też umiejętność czytania i pisania, bo to też twoje dzieci opanowały w czterech językach.
I to tak. I to kolejne schody są. I tak naprawdę, kiedy zdecydowałam się o tym, że, że, że te dzieci będą wielojęzyczne, w ogóle o tym nie pomyślałam. Tak jak nie pomyślałam o wielokulturowości, w ogóle wtedy człowiek zaczyna się zastanawiać i mówi, dobrze, będę mówił tam w języku powiedzmy angielskim czy hiszpańskim i nauczę dziecko mówić w danym języku. A później się okazuje, no tak, ale jeszcze trzeba przecież liczyć, dodawać, odejmować, pisać, czytać. To są, to jest taki moment naprawdę schodów i ja tak próbowałam, dobierałam, myślę, że to jest sposób taki indywidualny, dobierałam e, sposób do sytuacji życiowej praktycznie, w której byliśmy, czyli jako, że szkoła nam wprowadzała język angielski, więc ten angielski już miał łatwiejszy, E, musiałam z nimi tylko go ćwiczyć w większości. E, natomiast musiałam wprowadzić hiszpański i polski. E, także polski był najtrudniejszy ze wszystkich <laughs> do wprowadzenia. Okazało się, że w ogóle nasza ortografia si, ci, ży, szy, to było coś niesamowitego. I największą trudność, nawet powiem szczerze, nie ortografia, tylko im sprawiały łączone literki. Do dzisiaj mają z tym problem, jeżeli jest pisany tekst łączonymi literami, taką polską, typowo polską kaligrafią, bo jej nie ma w angielskim systemie.
Mhm.
One potrafią, jak każda literka jest oddzielnie, natomiast jak są, jak są połączone, to one nie są w stanie uwierzyć, że to jest jeden wyraz. Także nad tym dużo pracowaliśmy, ile zeszytów tych w trzy linie napisywaliśmy się różnych zdań, wyrazów, liter samych, żeby tylko załapały to.
Mhm. No też sam fakt, że niekiedy ta sama litera jest zupełnie inaczej czytana w różnych językach.
Zupełnie inaczej czytana, zupełnie inaczej wygląda niż na przykład tak jak do tej pory. Na przykład mała literka S jest zupełnie inna w języku angielskim i w języku polskim, co człowiek w ogóle by się nawet nad tym nie zastanowił, że jednak angielski ma zupełnie inną czcionkę. Także, także to pisanie, czytanie to jest, to jest kolejne, kolejny taki szczep, szczebel w drabinie, który trzeba po prostu, no trzeba przejść, trzeba przez to przejść, ale ważne też robić to równolegle.
A jak?
Znowu nie czekać na odpowiedni moment. Gdybym czekała, pewnie bym do dzisiaj nie nauczyła. Pewnie bym tak czekała, bo to jest zawsze coś. Zawsze jest coś. Jak się zaczyna czytać w języku angielskim, no dobrze, to jeszcze przecież ten angielski nie taki łatwy, bo przecież e, spelling w języku angielskim jest zupełnie inny, także angielski jest, nie jest łatwy do nauczenia. Więc tak naprawdę mogłabym powiedzieć, dobrze, niech najpierw się dobrze, porządnie nauczą języka angielskiego i dopiero wprowadzimy inne. A ja wyszłam z założenia, niech lepiej się nauczą kiepsko w czterech językach niż porządnie w jednym, a później mogą sobie doszlifować, dokładnie.
No potem będą szlifować. Mhm.
Później to już jest z górki.
Zgodzisz się z tym, że dzieci wielojęzyczne zaczynają później mówić? Czy u ciebie tego nie było?
Nie. Nie, ja się z tym osobiście, prywatnie nie zgodzę, ponieważ u, ani u siebie tego nie zaobserwowałam, ani nie zaobserwowałam tego u dzieci wielojęzycznych, które znam. Bo znam wiele dzieci wielojęzycznych, na Malcie mieszka cały świat, e, także, także naprawdę jest bardzo duża ilość dzieci.
Mhm.
Także u mnie absolutnie tego nie było. Krysia zaczęła mówić, kiedy miała rok, praktycznie od pierwszych urodzin już zaczęła mówić. E, także nie, nie mieliśmy tego opóźnienia i tak jak piszę w mojej książce, dotarłam do źródeł, które właśnie mówią o tym, skąd się bierze ta teoria opóźnienia, że no to były czasy, kiedy badane były dzieci, e, które były dziećmi emigrantów amerykańskich i to były dzieci, które no, znalazły się w takiej sytuacji życiowej, w jakiej się znalazły. Tam ani nikt nad nimi nie skakał, ani nikt nie, nie zaprowadzał na dodatkowe zajęcia z jakiegokolwiek języka, czy z grania, czy ze skakania, czy z czegokolwiek. To były dzieci zostawione same sobie i w ten sposób to badanie było przeprowadzone. Dzieci amerykańskie e, jednojęzyczne i dzieci, i dzieci emigrantów, które później zaczynały mówić, ale nikt się nie zastanowił, czy nie było jakichś takich czynników zewnętrznych, które na to wpłynęły.
Nie zgadzasz się też z argumentem o problemach z tożsamością?
Nie, też się nie zgadzam.
No, z Rybnika, także trochę daleko.
Moje dzieci w stu procentach są Polakami i, i w każdym momencie życia, dziś syn ma prawie dziesięć lat, w każdym momencie życia, kiedy miał dwa, trzy, cztery, pięć, dziewięć, e, kiedy go się ktokolwiek pytał, skąd jest, zawsze mówił, że jest z Polski, ale co ciekawe, myślę, że czuje się bardziej obywatelem świata, oprócz tego, że czuje się Polakiem.
No to fajnie, fajnie. Płyniesz i w południe tutaj kolejny dorosły jedzie chodzi.
Na pierwszym miejscu na pewno czuje się Polakiem, to tak.
Aha, no to super.
Ale myślę, że dodatkowo jest coś takiego, że on wysiada z samolotu i czuje się, że jest u siebie.
No. No to, to też można no.
Nieważne, czy to jest Hiszpania, czy to jest Malta, czy to jest Anglia, bo latamy często też do Anglii, wiadomo.
Oczywiście, że lubię eksperta zorganizować, no to
E, on po, wiadomo, jak człowiek wysiada i rozumie wkoło niego wszystko, co się dzieje i zna doskonale kulturę i wie doskonale, wchodzi do restauracji, wie doskonale, czego się spodziewać w tej restauracji, co tam może zjeść, bo, bo zna te potrawy, to on się faktycznie tam też czuje jak u siebie.
myślę nowoczesna organizowana K D T, rowery.
Także na pewno są Polakami, czują się Polakami, ale myślę, że mają troszeczkę przesunięte horyzonty w stosunku do horyzontów, które ja miałam i które my mamy ogólnie.
Dokładnie. Czy żeby wprowadzić dzieciom wielojęzyczność, rodzice muszą doskonale znać ten język? Czy mogą próbować nawet...
Nie, właśnie nie muszą i to jest taka rzecz, która wiele osób się właśnie o to pyta, dlatego że każdemu się wydaje, ja bym bardzo chętnie nauczył dziecka angielskiego, ale ja nie znam tak dobrze angielskiego. To taka, taka, taka podstawa. A prawda jest taka, że żeby nauczyć malutkie dziecko podstaw języka angielskiego, naprawdę nie potrzeba wiele wyrazów. Potrzebne nam takie wyrazy jak owoce, zwierzątka, kolory i tu już możemy zacząć wprowadzać. W momencie, kiedy dojdziemy do etapu, kiedy widzimy, że dziecko już jest na poziomie, gdzie nie jesteśmy w stanie dalej przekazywać, rozwijać tego języka, są szkoły językowe, są zajęcia z native'ami, jest naprawdę wiele wspaniałych projektów na dzień dzisiejszy. I, i, i nie jesteśmy zostawieni samym sobie. To nie jest tak, że jestem nauczycielką mojego dziecka od zera do osiemnastego roku życia i tylko i wyłącznie ja mogę przekazać ten język. Ale co jest najważniejsze, to rodzic może przekazać to, żeby się nie wstydzić mówić w innym języku. Ta blokada, którą mają ludzie. Ja wiesz co, Martyna, bo ja to wszystko rozumiem, ale tak nie za bardzo umiem mówić. <laughs> To takie jest bardzo typowe.
To jest chyba najtrudniejszy obcych język.
Bo mamy taką blokadę w sobie, tak. A możemy sprawić, że dziecko nie będzie miało tej blokady. Nie, że my ją zlikwidujemy, my po prostu jej nie zrobimy.